Ta historia wydarzyła się jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w oddalonej od Torunia kilka kilometrów wsi Grębocin. Nocą kilku mężczyzn za namową proboszcza miejscowej parafii ukryło przed niemieckim okupantem trzy kościelne dzwony, o których miejscowi mówili, że były one dla nich niczym bicie serca, nieodłączna część ich codziennego życia, a dźwięk dzwonów każdego dnia miał przypominać o polskości i wierze w Boga mieszkańców tej małej podtoruńskiej wsi. Plan ukrycia dzwonów zrodził się w głowie proboszcza parafii księdza Jana Pronobisa. Posłuchajcie opowieści o odważnych mieszkańcach Grębocina oraz niezłomnym księdzu, którzy w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, niespełna miesiąc po rozpoczęciu drugiej wojny światowej, wspólnie zadrwili z Niemców, najpierw ściągając z kościelnej wieży, a następnie zakopując wspomniane dzwony tuż obok budynku, w którym znajdował się niemiecki posterunek. Jan Pronobis urodził się trzynastego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Lubiewie, w dekanacie świeckim. Zgodnie z rodzinną tradycją uczył się w Chełmińskim Męskim Gimnazjum Klasycznym, a ostatnie lata gimnazjalnej nauki przypadały młodemu Jankowi na czas pierwszej wojny światowej, która już w drugim roku jej trwania wyrwała z ław szkolnych blisko osiemdziesięciu jego starszych kolegów. Rok po odzyskaniu niepodległości przez Polskę Jan Pronobis wstąpił do seminarium duchownego w Pelplinie. siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku uzyskał święcenia kapłańskie, rozpoczynając życie duszpasterskie, służąc Bogu i bliźnim. Swą mszę prymicyjną odprawił w Swarzewie. Z całą pewnością życiorys księdza Jana Pronobisa jest tematem bardzo szerokim i wymaga wnikliwego opracowania. Skupmy się więc na tym, czego dokonał będąc proboszczem parafii pod wezwaniem Świętej Matki Teresy od Dzieciątka Jezus w Grębocinie. Kiedy nowy proboszcz dotarł do Grębocina, wieś liczyła około tysiąca mieszkańców. Od samego początku swojej posługi w Grębocinie ksiądz Jan Pronobis nadzorował budowę nowego kościoła. We wsi istniał już bowiem jeden kościół ewangelicki, a wynikało to z faktu, iż siedemdziesiąt procent mieszkańców było właśnie tego wyznania. Wielkim wydarzeniem nowo powstałej parafii była pasterka w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Wtedy to po raz pierwszy z wieży kościelnej można było usłyszeć bicie trzech dzwonów ufundowanych przez bogatych mieszkańców Grębocina.
Wincenty, Józef i Jan, tak właśnie nazywały się dzwony, które zawisły na wieży kościelnej. Każdy z tych dzwonów odlany był w odlewni dzwonów braci Felczyńskich w Kałoszu, dzisiaj to tereny obecnej Ukrainy. Ksiądz Jan Pronobis integrował mieszkańców Grębocina, pomagając w tworzeniu lokalnej społeczności, która miała wspierać się wzajemnie w trudnych czasach. Niestety te czasy nadeszły bardzo szybko. pierwszego września Niemcy hitlerowskie zaatakowały Polskę.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
siódmego września wojska niemieckie wkroczyły do Torunia. Niemalże w tym samym czasie pierwsi żołnierze niemieccy dotarli do Grębocina. Wśród mieszkańców bardzo szybko znalazły się osoby, które bez najmniejszego oporu stanęły po stronie niemieckiego okupanta, tworząc oddziały miejscowego Selbstschutzu, a w miejscu, gdzie dzisiaj znajduje się plebania parafialna, Niemcy urządzili swój posterunek. Nie czekając na dalszy rozwój sytuacji, proboszcz parafii Jan Pronobis obmyślił plan, do którego realizacji postanowił poprosić kilku zaufanych mężczyzn, mieszkańców parafii, co do których miał bezgraniczne zaufanie. Noc z szesnastego na siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku była wyjątkowo deszczowa i chłodna jak na tę porę roku. Kilku mężczyzn spotkało się w oddalonej o pięćset metrów od kościoła remizie strażackiej. Wśród tych, którzy byli obecni na tym tajemniczym spotkaniu, oprócz księdza Jana Pronobisa, obecni byli również Władysław Gołębiewski, Franciszek Raniszewski, Józef Piekalski i Wacław Szekliński. Po blisko godzinnej rozmowie ksiądz wyciągnął z prawej kieszeni swojego płaszcza krzyż i Pismo Święte, po czym poprosił, by wszyscy klęknęli, a po odmówieniu wspólnej modlitwy nakazał, aby zachowali tajemnicę tej nocy i tego, co miało się wydarzyć w ciągu kilku najbliższych dni. Wszyscy przysięgli, że wydarzenia, których będą uczestnikami, na zawsze pozostaną ich tajemnicą, którą zabiorą ze sobą do grobu. W nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego września niebo nad Grębocinem było niemalże bezchmurne, przystrojone tysiącami gwiazd, które już za chwilę miały być świadkami tego, co miało się wydarzyć.
Kiedy mieszkańcy Grębocina spali spokojnie w swoich łóżkach, do kościoła, w którym w całkowitych ciemnościach siedział ksiądz Jan Pronobis, zaczęli przychodzić kolejno Raniszewski, Gołębiewski, Szekliński i Piekarski. W kościele pojawili się również Wacław Lech, Paweł Górecki i Jan Ostrowski, którzy mieli pomóc w realizacji ustalonego wcześniej planu. Planu, który w swoim założeniu wydawał się szalony i niebezpieczny. Chodziło bowiem o to, by znieść z kościelnej wieży trzy dzwony i zakopać je w bezpiecznym miejscu, czekając z nadzieją, że wojna kiedyś się skończy, a dzwony wrócą tam, gdzie ich miejsce. Tym bezpiecznym miejscem miał być przykościelny sad, tuż obok posterunku niemieckiego. Po odmówieniu wspólnej modlitwy Szekliński, Gołębiewski i Lech zostali w ciemnym kościele, zerkając co chwilę przez drzwi, pilnując, by nikt niepożądany nie kręcił się wokół kościoła. Ksiądz Pronobis oraz pozostali, Raniszewski, Ostrowski, Górecki i Piekalski, z linami zarzuconymi na ramiona, deskami i wszystkim, co miało pomóc w transporcie dzwonów, a co wcześniej schowali w kościelnej zakrystii, ruszyli ku górze na wieżę. Szybko okazało się, że odczepienie dzwonów od drewnianych belek stropowych będzie najprostą czynnością, którą tej nocy będą mieli wspólnie wykonać. Problem pojawił się jednak bardzo szybko. Trzy dzwony o różnych rozmiarach, z których żaden nie ważył mniej niż dwieście kilo, musiały teraz być zniesione po stromych, wąskich drewnianych schodach. Wszyscy zgodnie postanowili, że znosić będą dzwony dwójkami w parach. W pierwszej parze szli Górecki i Ostrowski, w kolejnej Raniszewski i Piekalski. Jednym i drugim przy schodzeniu towarzyszył ksiądz Jan Pronobis, który oświetlał im drogę świecami. Droga ze szczytu wieży z dzwonami zajęła każdej z par około czterdziestu minut. Jedyną niewiadomą do dnia dzisiejszego jest to, którzy z mężczyzn weszli ponownie na wieżę po ostatni dzwon. Bardzo możliwe, że byli to Szekliński i Lech, którzy wcześniej pilnowali świątyni. Około drugiej w nocy na dzwony zarzucono stare płótna i wyniesiono je do przykościelnego sadu. Tam już bez światła świec nasi bohaterowie zaczęli kopać dół. Górecki i Szekliński jako pierwsi chwycili za szpadle. Kiedy brakowało im sił, zmieniali ich następni. Tempo kopania było bardzo szybkie. Po około pięćdziesięciu minutach dół był już gotowy. Teraz trzeba było umieścić w nim dzwony. Aby nie robić hałasu, ustawiono deski i po nich opuszczono dzwony. Ponownie nakryto je płótnem i zasypano. Miejsce, w którym jeszcze przed chwilą był dół, zakryto liśćmi, którymi w sadzie było sporo, i starymi gałęziami. Po całej operacji mężczyźni rozeszli się do swoich domów.
Okrutna historia upomniała się jednak o księdza proboszcza Jana Pronobisa. siedemnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oddziały miejscowego Selbstschutzu aresztowały księdza i zaprowadziły do remizy, w której niespełna miesiąc wcześniej zrodził się plan ukrycia dzwonów. Tam księdza pobito do nieprzytomności. Kolejnego dnia wycieńczony i zmaltretowany został zaprowadzony do toruńskiego Fortu siódmego, gdzie był przetrzymywany przez kolejne tygodnie. Tak ostatnią drogę księdza Jana Pronobisa zapamiętała córka jednego z mężczyzn zaangażowanych w ukrywanie dzwonów, która wówczas miała sześć lat, a z którą spotkałem się w ubiegłym roku.
No co ja mogę pamiętać? Przyszło, że Niemcy zabierają nam księdza, wyprowadzają. Związali go tak i go tak prowadzili tą drogą do ulicy, do szosy i po tą górkę, ale cały Grębocin, tłum, wszystko go odprowadzało. Brat opowiadał, że oni na rowerach jechali, a on biedak tak szedł z tyłu pieszo. W ogóle rodzice byli bardzo zżyci z nim. Tak go kochali jak brata prawdziwego. Bo to prawie, że było tak, że mamusia to była zżyta z rodziną Chrzanowskich, Pronobisów właśnie. Czego on był winien, młody przyszedł i tu miał zostać na tą parafię przydzielony i miał być naszym księdzem do końca, bo on tak powiedział.
dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ksiądz Jan Pronobis został wraz z innymi więźniami przebywającymi w Forcie siódmym przeprowadzony do lasu na Barbarce i rozstrzelany przez Niemców w masowej egzekucji. Ta historia obok męczeńskiej śmierci księdza ma także pozytywne zakończenie. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w ciepłe południe Wincenty, Józef i Jan powrócili na wieżę kościoła w Grębocinie. Przez blisko sześć lat trzy dzwony spoczywały zakopane pod ziemią, ukryte przed niemieckim okupantem. Teraz mogły ponownie zabrzmieć i przypomnieć o bohaterskich mieszkańcach Grębocina i niezłomnym księdzu. Historię księdza przypomniano epizodycznie w filmie Barbarka tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, zrealizowanym przez Instytut Filmowy Unisławskiego Towarzystwa Historycznego. Reżyserem filmu jest Sebastian Bartkowiak. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku udało się odnaleźć ornat księdza Jana Pronobisa, który dzięki naszym wspólnym działaniom i przychylności obecnego proboszcza grębocińskiej parafii Dariusza Aniołkowskiego trafił do Muzeum Historyczno-Wojskowego w Toruniu, a inicjator muzeum Piotr Olecki wraz z wolontariuszami zadbał, by ten wyjątkowy eksponat ponownie zaczął żyć swoim drugim życiem, świadcząc o pięknej, ale jakże tragicznej historii tego wyjątkowego kapłana.